Używamy najlepszego sprzętu, mamy najlepszych specjalistów. Nie ma szansy, żeby się nie udało.
Członkowie grupy Santi Odnaleźć Orła od lat przeczesują Morze Północne, by odnaleźć słynny polski okręt podwodny z czasów II wojny światowej.
This is our plan B. The green one, we
We wtorek 9 kwietnia na spotkaniu z Polonią w Ognisku Polskim opowiedzieli o planach na przyszłość i dotychczasowych poszukiwaniach ORP Orzeł.
to change anything in this boat. We just start. This was
Nie wiemy, gdzie jest orzeł, ale wiemy, gdzie go nie ma. To jest naprawdę ważne, bo sprawdzamy te koncepcje, te hipotezy, które są najistotniejsze i wiemy, że w tych rejonach, gdzie oczekiwaliśmy sukcesu, no tego sukcesu nie ma.
Ekipa Santi Odnaleźć Orła co roku wypływa na poszukiwania miejsca zatonięcia polskiego okrętu.
the depth is 110 meters, so the wreck is like untouched.
Korzysta przy tym z najwyższej klasy sonarów i innych urządzeń przeczesujących głębiny morskie.
We found something what was looking like conic tower of submarine.
Do tej pory znaleźliśmy bardzo dużo różnych rzeczy, bardzo dużo wraków, no niestety nie orła, ale jesteśmy w dalszym ciągu bardzo dobrej myśli i na pewno go kiedyś znajdziemy, jest to kwestia czasu.
Ostatnia ekspedycja miała miejsce w drugiej połowie marca tego roku. Poszukiwacze natrafili na dwa inne okręty podwodne.
Mimo że jesteśmy amatorami w sensie organizacji projektu, jesteśmy prywatną w pewnym sensie inicjatywą, to jednak pod względem profesjonalnego przygotowania i narzędzi, jakich używamy, nie ustępujemy najlepszym hydrografiom.
Okręt służył w polskiej armii od lutego 1939 roku.
It is very appropriate to meet here on patrol, observing the growing menace.
Po ucieczce z internowania w Estonii dołączył do floty Wielkiej Brytanii. 23 maja 1940 roku wyszedł w swój ostatni rejs.
Further fitting 1939 until outbreak of the World War II, Orzeł patrolled the Baltic Sea.
Zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach wraz z wszystkimi członkami załogi.
To me, it was a complete revelation. I had never heard of this before, of this story before.
Poszukiwania orła, jak sądzę, no gdybyśmy tego nie robili, to bylibyśmy pewni, że coś olbrzymiego tracimy. Jesteśmy winni to tym bohaterskim marynarzom.
Kolejne ekspedycje Santi planuje na lato i jesień.